Cześć, witajcie w nowym vlogu. Ja właśnie po raz ostatni w tym roku i w ogóle zawiozłam Filipa do żłobka. Ostatni, ostatni dzień. Ponieważ, e, że tak powiem, jeszcze w poniedziałek żłobek jest czynny, natomiast ja już zaczynam urlop, więc też się cieszę. I już go wtedy nie posyłamy do tego żłobka. Także dzisiaj ostatni dzień, moje dziecko dorasta. Słuchajcie, dorasta, wyrasta ze stanu żłobkowego. Za chwilę już nie będzie żłobkowiczem, tylko przedszkolakiem. Także ja jestem normalnie pod wrażeniem, jak szybko ten czas zleciał. Koniec jeżdżenia przez całe miasto. Koniec! Koniec jeżdżenia przez całe miasto, żeby odwieźć dziecko do żłobka. Wiecie, jak ja się cieszę. To zaoszczędzi nam tyle, tyle czasu, że to jest po prostu niesamowite. A ja mam dzisiaj sporo czasu od rana, ponieważ w pracy, y, idę do pracy na drugą zmianę, tak jakby, e, ponieważ e, organizujemy dla naszych uczestników grilla, żeby fajnie jakoś tak zakończyć ten sezon i wrócić z nową energią po urlopie, ale żeby nie było tak pięknie i kolorowo, że nic nie będę robić od rana, bo to jest oczywiście niemożliwe. Jadę teraz e, do domu, a właściwie najpierw do piekarni po jakieś pieczywo, do domu zrobię sobie śniadanie, trochę ogarnę kuchnię, bo tam wiecie, rzeczy trzeba do zmywarki wstawić, jakieś pranie pewnie trzeba będzie zrobić, wywiesić i tak dalej, i tak dalej. E, także tak, a później muszę jechać do kilku sklepów, tak sobie zaplanowałam właśnie na dzisiaj, bo wiedziałam, że będę miała od rana wolne, a od rana w sklepach aż tylu ludzi nie ma, więc sobie pojadę po prostu do sklepu, kupię co mam kupić, bo muszę kupić kilka rzeczy na wieczorne spotkanie z koleżankami z pracy, ponieważ wreszcie przy, mamy końcówkę lipca, a wreszcie udało nam się umówić na świętowanie Mikołajek i Dnia Kobiet jednocześnie, już mówimy, dobra, połączmy to. Więc wiecie, Mikołajki i Dzień Kobiet w lipcu, bo czemu nie? Pamiętam, że kiedyś był chyba taki film Ladies, że one właśnie jakoś tak w wakacje robiły sobie Sylwestra, to dlaczego my Mikołajek nie możemy robić w lipcu? A możemy. No dobra, odzywam się później. Ja już byłam w domu, zjadłam śniadanie, widzieliście, kanapeczki sobie zrobiłam z takim serkiem i pomidorkami. E, wstawiłam zmywarkę, starłam blaty w kuchni, wywiesiłam pranie, jadę na zakupy. O, taka aktualizacja, a w ogóle tak strasznie leje, tak strasznie pada, że ja mam nadzieję, że to się trochę uspokoi, bo jak nie, no to wiecie, będziemy mieć siedzieć ciągle <laughs> tylko pod dachem na tym grillu. Także oby, oby się trochę poprawiła ta pogoda. O, słuchajcie, ja wróciłam z zakupów, filmik z zakupami spożywczymi i takimi do domu już wa-, Już nagrałam, natomiast teraz we vlogu tutaj pokażę Wam, co kupiłam dla Filipa głównie. No nie oszukujmy się, dla Filipa. Po pierwsze, ja już zaczynam przygotowania do kalendarza adwentowego dla niego na grudzień w tym roku. Kupiłam mu właśnie jedną rzecz, ale kupiłam też dwa papiery ozdobne po złotówce w Tedim. Właśnie wstąpi-, wstąpiłam specjalnie do Tedi, bo wiem, że oni tam nieraz mają fajne przeceny. No i były, kupiłam dwa takie papiery, żeby mieć mu w co owijać te prezenciki. Kupiłam mu bardziej na teraz yy, takie rybki z wędką. On dostał od mojego taty wędkę, natomiast ta, yy, ten zestaw ma rybki w sobie i wiecie, i myślę, że Filip będzie się fajnie bawił w basenie, jeżeli jeszcze nam się uda w tym roku basen rozłożyć, to będzie się, myślę, że tym fajnie bawił. Kupiłam w Dealzie zestaw baterii. W Dealzie kupiłam też, co to jest? Latawiec. Kupiłam też latawiec, bo y, chyba mogę Wam zdradzić, że wybieramy się nad morze i tak sobie pomyślałam, że wiecie, nad morzem to te latawce będą kosztowały pewnie y, ze dwadzieścia złotych. Ja kupiłam y, w Dealzie za piątkę, a w Tedim kupiłam, tak jak ja już Wam powiedziałam, pierwszą rzecz do kalendarza adwentowego. Tak, właśnie tak. Kupiłam Filipowi taki zestaw do pomalowania choineczki. Mam nadzieję, że mu się spodoba. I to kosztowało pięć złotych. pięć złotych kosztowało. Tutaj również mam za taką piątkę dynię, dynię do pomalowania. Wiecie, jak będziemy już mieli ten taki jesienny czas, różnie to bywa, czasem dziecko jest chore i trzeba go czymś zająć w domu, to kupiłam właśnie taką dynkę. I w Tedim zauroczył mnie również taki cudowny lisek i go kupiłam za trzy pięćdziesiąt. Początkowo pewnie był tam za jakieś osiem złotych podejrzewam, natomiast no za trzy pięćdziesiąt to mnie tak urzekł i sobie postanowiłam, że chyba dołączę sobie go do takiego jesiennego mm, wianka, który robiłam. A, jeszcze z Dealza dwie ostatnie rzeczy, przepraszam, okłamałam, nie wszystko dla Filipa. Z Dealza dwie ostatnie rzeczy kupiłam e, takie Pringlesy, bo jak się brało dwie, to były po trzy złote, a ja sobie tak pomyślałam, że te puszeczki może mi się po prostu do czegoś później też przydadzą, e, także je sobie tu odstawię. I by, a w Tedim jeszcze kupiłam taką bransoletkę, która właśnie jest tym takim popitem. Mam nadzieję, że będzie fajną rzeczą, która po prostu umili Filipowi podróż, bo wiecie, no jak dziecko jedzie gdzieś dalej, to trzeba jednak czymś go zająć przez te tam trzy czy cztery godziny, czy nawet więcej, bo wiadomo, jeszcze postoje, nie postoje i tak dalej. Kupiłam e, też mu tak po prostu Tak z okazji tego, że dzisiaj kończy żłobek, e, straż pożarną. <laughs> Wiecie, okazję sobie sama znalazłam tak naprawdę na szybko teraz, no ale e, cóż. Kupiłam mu też właśnie do samochodu taką żyrawkę i ona się rozciąga. No, nie pokażę Wam teraz, natomiast mam nadzieję, że też go na trochę czasu w samochodzie zajmie. E, I y, w hurtowni też takiej z zabawkami kupiłam e, takie klocki mini. E, mam nadzieję, że też mu się przyda-, przydadzą, właśnie może coś sobie zbuduje podczas podróży, wiecie, one są takie fajne, małe, e, poręczne dla niego, mam nadzieję, że będą. Ma takie w większej formie, te takie plastikowe, te są chyba takie bardziej z gąbki zrobione, czy z czegoś, nie wiem. Natomiast no myślę, że też się zabierzemy w podróż, żeby mu się fajnie czymś mógł pobawić. I w ogóle byłam, e, a i jeszcze taki gniotek, taki wiecie, trochę sensoryczny, niech sobie tam dziecio-, dziecioczek się tym będzie miał czym bawić. Także to takie czasoumilacze w podróży. Natomiast ja się jeszcze muszę mm, zaopatrzyć w kilka rzeczy, ponieważ e, no, w taką dłuższą podróż z Filipem nie jechaliśmy i ja nie wiem, co będzie w stanie go zająć. Natomiast sprawdzając sobie ceny w tej hurtowni i w internecie, okazuje się, że w internecie były te rzeczy tańsze, więc po prostu ich nie kupowałam. Zamówię sobie przez internet, bo mamy jeszcze trochę czasu do wyjazdu, także to na swobodnie zdąży dojść. I cóż, ja idę się teraz odświeżyć, bo zgrzałam się jak głupia. Idę się odświeżyć i będę się zbierać na tego grilla, a później od razu po grillu będę szła na spotkanie z koleżankami z pracy, więc prawdopodobnie już tu niewiele co dzisiaj nagram, ale zobaczymy, może coś tam się jeszcze uda. No dobra, ja się trochę odświeżyłam, przebrałam się yy, i czekam teraz na męża, który mnie zawiezie na miejsce docelowe, bo później, wiecie, no będę musiała porzucić auto, że tak powiem, więc on po prostu nim pojedzie po Filipa, a już później będę miała zapewniony transport, także...
No dobrze, ci pato Lusia do akcji.
Super, to niech rusza.
Jedź ze mną, bo zasyłam do ciebie. Jedę, jadę, czy jadę. Jadę, usiednie, no, no, ci, ci. Jedziemy na budowę, jedziemy na budowę.
Jadę sitkę przez mościk. Mościk też jest stojem i jedziemy. Mama, uciekaj stąd, bo skręcę w lewo, ojcz.
Cześć, witajcie w sobotę. Ja właśnie wyszłam z psem na spacer, ale chciałam Wam powiedzieć troszkę o wczorajszym dniu, bo tak jak ja już później się do Was nie odzywałam. No więc byliśmy na tym grillu, jak widzieliście, złapał nas ogromny deszcz, była też burza, ale to naszym uczestnikom nie przeszkadzało, ponieważ byliśmy pod daszkiem, mieli jedzenie, mieli muzykę i to wszystko wystarczyło, żeby oni się dobrze bawili. Zresztą ja też sobie trochę z nimi potańczyłam, bo dlaczego nie? E, narobiłam sobie dzięki temu sporą ilość kroków, a później właśnie byłam z tymi swoimi dwoma koleżankami u jednej z nich w domu. Zrobiłyśmy sobie u-, ucztę, naprawdę wystarczyłoby tego jedzenia jeszcze, podejrzewam, dla e, kolejnych trzech osób. E, oczywiście tam sobie posiedziałyśmy, pogadałyśmy, było miło, fajnie i przyjemnie. No i do domu wróciłam, to była godzina praktycznie w pół do pierwszej w nocy, więc e, po prostu e, już się do Was nie odzywałam, no bo wiecie, chłopaki spali, więc nie chciałam ich tam budzić. A teraz idę odebrać paczkę z paczkomatu, bo mi pewnie przyszło zamówienie z Lidla, które było rozłożone na dwie paczki, nie rozumiem dlaczego, aczkolwiek jedną już odebrałam w czwartek, no a drugą dopiero idę odebrać dzisiaj, chociaż ona już od wczoraj sobie tam leży, no ale nie miałam czasu, więc dzisiaj to dopiero zrobię. Paczuszki odebrałam, bo się okazało, że miałam dwie, bo była jeszcze taka ze szczoteczkami do zębów dla Filipa. No chodź, Bilko. Filip, a gdzie my dzisiaj jedziemy?
No, no tata.
Do dziadka.
Usiadkuj nas. No, bądź są minuty.
My właśnie wróciliśmy do domu, byliśmy u mojego taty, pojechaliśmy w takim czasie, że Filip trochę się pobawił, później poszedł na drzemkę, później zjedliśmy obiad, jedliśmy sobie frytki, które jakimś dziwnym trafem się dzisiaj nie chciały upiec, nie wiem, nie, nie mogłam ogarnąć piekarnika, nie chciały się upiec, ale w końcu się upiekły. A później byliśmy na spacerze, jak widzieliście, udało nam się spotkać łabędzie. Miały małe, aż sześć młodych łabędzi i dwa dorosłe, także to był super widok. No i fajnie, że nam się udało je spotkać. No a teraz już wróciliśmy do domu. Ja odłożyłam Filipa spać. Oczywiście poszłam razem z nim na drzemkę. Się wybudziłam teraz, troszkę obejrzę sobie coś tam może w telewizji razem z mężem. I cóż, odezwę się pewnie do Was jeszcze jutro. Już Ci niosę!
O, i są dziadka.
Jest łyżeczka. Cieszysz się? Pycha?
Mhm.
No to super. To cieszę się. Witajcie w niedzielę. Jak widzieliście, Filip już jest po śniadanku, zjadł sobie naleśniczki, yy, także on już jest zadowolony. Ja też już jestem po śniadaniu, zrobiłam sobie na szybko yy, kanapki. I cóż, yy, teraz w ogóle pogoda dzisiaj jest no taka średnia, ale chyba się nie poddamy i myślę, że wyjdziemy sobie na jakiś spacer, ale najpierw muszę trochę posprzątać w kuchni, więc jak sobie posprzątam, to pewnie się wybierzemy z Filipem na jakiś spacer, żeby sobie, sobie chociaż pooddychać powietrzem. No i udało nam się, jesteśmy sobie na dworku, spacerujemy, Filip jedzie na rowerku, a ja sobie zrobię trochę kroczków, także taka sytuacja się dzisiaj wydarzyła, że udało nam się wyjść na spacer.
Au, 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 au,
Mimo że ta pogoda jest taka trochę zmienna, to się chmurzy, to się rozpogadza, no zobaczymy.
au. Do dalej. Ale to ciężko. Patrz, idę za most.
Super!
Jak widzieliście, byliśmy na spacerze, później zatrzymaliśmy się na placu zabaw, gdzie i ja się troszkę pobawiłam, zaspokoiłam takie moje wewnętrzne dziecko. E, pohuśtałam się na huśtawce. Właśnie lubię chodzić z Filipem na ten plac zabaw, bo on jest taki mało uczęszczany, więc nawet y, ja mogę się tam pobawić, także super. No i chwilę się tam pobawiliśmy na tym placu zabaw, a później wróciłam z Filipem do domu, bo były takie bardzo ciemne chmury i mówię, jak nic, zaraz zacznie padać. Chyba na razie nie zaczęło, aczkolwiek mówię, lepiej nie ryzykować, zwłaszcza że teraz to już i tak jest czas na Filipa drzemkę. I właśnie na nią go odłożyłam. A teraz chciałam Wam pokazać te moje zamówienia z Lidla. Właściwie jedno zamówienie, a dwie paczki. I to słuchajcie, nie rozumiem tego, bo są dwie paczki. Jedna jest taka maleńka, druga jest taka. Tu jest tylko jedna rzecz, tutaj są pewnie resztę. Nie rozumiem, dlaczego oni to rozłożyli na dwie paczki, no ale trudno. No więc kupiłam dla Filipa dwie koszulki. E, już Wam otwieram i pokazuję jakie. One są chyba na metr dziesięć na metr szesnaście. Czyli troszkę większe. O, bardzo przyjemne. O, tu są trzy. To w takim razie trzy koszulki. A no tak, faktycznie komplet był trzech. E, jedna jest taka z żaglówką. Druga jest w paski z jakimś tam pirackim wzorem. I trzecia jest z wielorybem. Także fajne są te bluzeczki i oczywiście nie pamiętam teraz już, ile to kosztowało, ale na pewno Wam gdzieś tutaj napiszę. Kupiłam też dla Filipa buciki. Jak wstanie, to, to mu je przymierzę, bo wiecie co, zniszczyły mu się bardzo takie sandałki, które miał dotychczas, no ale niestety wiecie, używa się, to się zużywa.
A w moich zapasach takich piwniczanych nie było, że tak powiem, takiego rozmiaru, który byłby dobry na teraz, bo owszem są, mam, ale na rozmiar dwadzieścia dziewięć, a niestety i dwadzieścia osiem, a niestety Filip y, ma troszkę mniejszą nóżkę i właśnie dlatego kupiłam mu w rozmiarze dwadzieścia siedem. Ale myślę, że są całkiem fajne, takie, no, wydają się być solidne, także zobaczymy. Tutaj sobie zakupiłam shorty. Mam nadzieję, że będą na mnie dobre. Takie zwyczajne. Nie, no na pewno będą na mnie dobre. Nawet nie wiem, czy nie będą za duże, aczkolwiek ja wolę takie, jak są luźniejsze. No i te mają kieszenie, także super. E, później je przymierzę i Wam powiem, czy są ok. Kupiłam też dla siebie taką e, sukienkę. To jest taka bardziej plażowa, wakacyjna sukieneczka. I ja ją wzięłam w rozmiarze L. W rozmiarze L ją wzięłam. I wydaje mi się, że będzie fajna. Ma takie ciekawe wzorki, jakieś takie kwadraciki, coś takiego. Także spodobała mi się na pani modelce. Mam nadzieję, że i na mnie mi się będzie podobała. Kupiłam dla Filipa <laughs> pięciopak, nie, siedmiopak. Siedmiopak skarpet w rozmiarze dwadzieścia siedem trzydzieści i tutaj są właśnie różne jakieś tam paseczkowe wzorki. A skarpetek dla dziecka nigdy za wiele. W tej drugiej przesyłce gatki od stroju kąpielowego, takie zwykłe, najzwyklejsze gacioszki. Troszkę są prześwitujące, no ale zobaczymy, może na ciele to nie będzie aż tak widoczne. Z tego względu, że ja mam czarną górę od kostiumu, natomiast dół od tego kostiumu mi się zniszczył. Sparciała ta gumka i tak dalej, bo tam były stare te gaciochy, więc postanowiłam, że sobie kupię i sprawdzę, czy te będą ok. Mam nadzieję, że będą i że będę miała tak jakby kolejny komplet stroju kąpielowego. No i słuchajcie, przymierzyłam sobie tą sukieneczkę. Ona jest taka luźna. Tu jak zwykle podwinęłam sobie rękaw, bo ja i tak zawsze tak robię. Natomiast rękaw jest taki rozszerzany trochę u końcu. Ona jest strasznie, okropnie wygnieciona, no ale wiecie, ale jest taka luźniuteńka. Może ja tutaj, wiecie co, stanę sobie wyżej. Filipowy podeścik mi pomoże w tym. Stanę sobie o tak, żebyście widzieli. Ona jest taka zwyczajna, luźna, no nie? E, ale powiem Wam, że już to sprawdziłam. I paseczek. Już Wam pokazuję. Bo myślę, że ona z paskiem prezentuje się lepiej.
Słuchajcie, wydaje mi się, że chyba o wiele lepiej wygląda z tym paskiem. I jak ja nie jestem zwolenniczką pasków, to ten pasek chyba będzie moim ulubieńcem. <laughs> Także powiem Wam, że no, ta sukienka też chyba ze mną zostanie, wiecie, są, teraz są e, wakacje, lato, e, a pasek jak widzieliście, może jeszcze na chwilę wejdę. Pasek jak widzicie mam przyczepiony gumką. Będę szukała gumki w bardziej zbliżonym do paskowego koloru, aniżeli czerwoną, ale taką tylko miałam pod ręką. Przymierzyłam sobie też te spodenki i były fajne, zostają ze mną. Dół od kostiumu chyba też ze mną zostanie. A teraz muszę się powoli wziąć za obiad i powiem Wam tak, dla siebie będę miała kombinowany obiad, bo mam w lodówce tofu, które muszę zużyć. Jeszcze nigdy nie robiłam nic z tofu, więc to będzie mój dzisiaj eksperymentalny dzień i w ogóle. I tak sobie wymyśliłam, że może jakąś sałatkę bym sobie zrobiła z tym tofu. Natomiast dla Filipa ugotuję makaron i on sobie go zje z białym serem, bo wiem, że to lubi i wiem, że sobie to na pewno zje. A tak jak mówię, ja dla siebie troszkę pokombinuję. No i dobra, kombinowanie czas rozpocząć. Yy, przygotowałam sobie już troszkę liści sałaty, że tak powiem. I je teraz porwę. Pokroję sobie też pomidorki na ćwiarteczki. Mam też ogóreczka. Obiorę go sobie. Nie wiem, czy słyszeliście, ale podobno powinno się obierać ogórka od tej strony jaśniejszej do ciemniejszej, bo w ciemniejszej stronie jest jakaś taka gorycz. I żeby ogórek nie był gorzki, to powinno się go teoretycznie obierać od tej jaśniejszej strony. Nie wiem. Dajcie mi znać, czy o tym słyszeliście, czy się do takich rzeczy stosujecie, czy jest Wam wszystko jedno. <laughs> Trochę go grubo ściachałam, no ale trudno. Mam też, słuchajcie, yy, fasolkę czerwoną. Zaraz ją sobie otworzę i odcedzę i przepłuczę i zaraz dosypię. Dobra, trochę sobie ją przepłukałam i dosypię. Teraz pokroję sobie te tofu. Ja wzięłam sobie takie tofu na patelnię w sosie teriyaki. Ono jest z Lidla. Ja je kupowałam chyba w Lidlu, o ile dobrze pamiętam. I sprawdzimy.
Na razie pachnie niczym. Pokroję go sobie w kosteczkę i zaraz je sobie podsmażę. Chyba można smażyć tofu, nie? No i wrzucę sobie to teraz na patelnię. Trochę mi się to przyrumieniło, więc wrzucę to sobie do tej sałatki. Jezu, dużo tego. Dobra, nieważne. No i zobaczymy zaraz. Wiecie co? Trochę się boję. <laughs> Ale w sumie nie ma czego, nie? To ludzie to jedzą, czyli to nie powinno być trujące. No dobra, sprawdźmy. Ej, dobre. Nie mam jakiegoś tam wybitnie mm, intensywnego smaku. Raczej jest łagodne, ale dobre. O matko. No i po co było się tak wzbraniać przed tym tofu? Jest naprawdę spoko. Hmm? No. Poleję sobie jeszcze jakimś dressingiem. Zrobię sobie, bo mam jakiś taki, wiecie, jakiś tam koperkowo-ziołowy czy paprykowy. Poleję to sobie i myślę, że śmiało się tym najem. No, dawaj, dawaj, dobrze ci idzie.
No i zrobił nam się wieczór. Po obiedzie, jak widzieliście, byliśmy na dużym placu zabaw. Tam Filip się wyszalał, mnie zmordował, bo kazał pomagać sobie wchodzić na różne zjeżdżalnie i to te najwyższe oczywiście, więc mu pomagałam, ale trochę się przy tym namęczyłam, szczerze powiem. I później, jak już wracaliśmy do domu, to on też powiedział, że już jest zmęczony, więc go wykąpałam, dałam mu kolację i myślałam, że pójdzie szybko spać, a jemu się zeszło bardzo długo. Nie wiem, co miało na to wpływ, może to, że za oknem y, chwilowo przeszła burza. Teraz już się wszystko uspokoiło, już nie grzmi, nie pada, nie błyska się. Natomiast no, trochę mu się zeszło, a ja sobie teraz y, zgrałam pliki na komputer i będę montować filmik, mm, także ja się zabieram za montowanie, a mam nadzieję, że Wam się mój filmik podobał. Jeśli tak było, to zostawcie dla mnie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się następnym razem. Pa!